Mam na imię Natalia. Myślę, że miłość nadaje życiu sens. I jeżeli się zakocham, to jestem w stanie dla tej osoby zrobić wszystko. Wiem, czego w życiu chcę i się zdziwiłam sama, że jestem, że jest możliwe poznać kogoś tutaj, z kim chciałam poznać w normalnym życiu.
I o kim myślałeś?
Może wiesz, o tobie.
Naprawdę proszę się w ogóle absolutnie nie krępować. To jest sto procent dyskrecji. Serio.
Patrz! Ale nie wiem dlaczego. On jej zdjął majty.
Czy taką rzecz i taką bieliznę to chodzimy przed każdym i pokazujemy to wszędzie? Ja rozumiem, że to była oczywiście zabawa i tak dalej.
Możesz mieć swoje zdanie, ale no nie możesz, nie masz prawa na mnie najeżdżać.
Mam prawo wyrazić swoją opinię. nie podobało mi się to.
Tak, ale nie krzyczeć, Ale nie możesz krzyczeć.
Okej, nie chcę żadnej randki już z tobą. Skończyłem. Dobranoc.
Nie płacz, proszę.
O Jezu!
Przede wszystkim pierwsza rzecz, na którą zwracam uwagę. To widać od razu. Musi mieć klasę. Ty to masz akurat i to od razu zauważyłem.
Idziemy sprawdzić, idziemy sprawdzić. To chodź, idziemy sprawdzić. Chodź go wyeksmituję, ją wyeksmitujemy.
Joanna, gdzie są moje rzeczy? Moje łóżko.
Było dobrze, dobrze i w pewnym momencie tak jakby, nie wiem, jakbyśmy się odsunęli od siebie i myślę, że wtedy się y, zmieniła nasza relacja. I...
Wiem, też to za- zaobserwowałem parę dni temu, że tak się oddaliliśmy od siebie. Że jesteś gotowa, jesteś otwarta na relację z takim gościem jak ja.
Jestem.
I byłoby mi bardzo miło, bo poznaję cię coraz lepiej.
Um, no.
Po dzisiejszej randce chciałbym wam powiedzieć, że jesteśmy parą i...
What?
No tak, po prostu.
Spytał, czy, czy możemy was wkręcić.
Natalia postawiła na szczerość. Ciekawe, czy to był dobry wybór.
Joanna, czy ty to słyszysz?
Było mi bardzo, ale to bardzo przykro, kiedy dowiedziałam się, że tak zagrałaś, bez żadnych uczuć.
Mogę cię teraz przeprosić, co mogę więcej zrobić?
Możemy razem konie kraść. A jesteś wspaniała, jesteś no po prostu kochaną kobietą. Wracasz dzisiaj do domu.
Tylko prawdziwa miłość i taka prawdziwa relacja dwustronna, szczera miłość ma w życiu sens i warto o nią do końca walczyć i na nią czekać i tego życzę każdemu. Miłość, taka prawdziwa miłość to sens życia.